Cześć, witam Was Maniacy Spawania w kolejnym odcinku. Specjalnie na Waszą prośbę, chociaż nie ukrywam, już od bardzo dawna myślałem, żeby zrobić ten odcinek. Tak zwlekałem, zwlekałem, a Wy mnie męczyliście w komentarzach, więc jedziemy z tematem. Tym razem opowiemy sobie o drutach proszkowych, albo inaczej, porównamy druty lite z drutami proszkowymi. Opowiem Wam też najpierw cokolwiek o drutach proszkowych, bo bardzo często je mylicie z drutami samoosłonowymi, nie odróżniacie za bardzo rutylu od metalu. Oczywiście nie mówię tutaj o wszystkich, mówię tylko o tych przypadkach, z którymi ja się spotkałem, było tego całkiem sporo, więc wyjaśnijmy sobie te temaciki, a później szybko już przejdziemy do takiej części praktycznej, żeby Wam pokazać, jakie są różnice już w samym użytkowaniu czy w samym spawaniu tymi materiałami. Część teoretyczna teraz, a dla tych, którzy nie lubią mnie słuchać, to część praktyczna zaczyna się w tej minucie.
Partnerami kanału są firmy Rywal R H C, właściciel marki Most, G P P H Stoły Spawalnicze, Sturmer maszyny do obróbki metalu i drewna oraz Stel i Wrozas. Jakość i zaufanie.
Te druty, które znacie, no to są to druty lite. Tak patrząc z przekroju, no to wiadomo, jak lity, no to znaczy, że pełny, można powiedzieć, że to jest najzwyczajniej w świecie pręt o niewielkiej średnicy, tak? Najczęściej średnicy zero osiem, jeden zero, zero osiem, jeden zero, jeden dwa. Oczywiście mamy też zero sześć, jeden cztery, jeden sześć, ale są to już rzadziej stosowane średnice. My się skupiamy na tych najbardziej popularnych. Natomiast co do drutów proszkowych, bo tutaj najczęściej, tak jak wspomniałem wcześniej, mylicie to z drutami samoosłonowymi, a to wcale tak nie jest. Druty proszkowe dzielą się na druty samoosłonowe oraz druty proszkowe, do których wymagamy osłony gazowej również. To nie jest tak, że ściągamy tą naszą mieszankę osiemdziesiąt dwa osiemnaście i sobie spawamy, tylko również używamy do tego osłony gazowej. Się zapytacie, to po co są te druty proszkowe, skoro i tak używamy gazu?
Po co są te druty gazowe, skoro i tak używamy tej osłony gazu?
Po, po co są te druty proszkowe, skoro i tak używamy osłony gazu?
Tak, to chciałem zapytać.
<laughs> No skoro Michał już zadałeś tak trafne pytanie, <laughs> ja ci z chęcią na nie oczywiście odpowiem. Druty proszkowe mają specjalne zastosowanie. Z drutu rutylowego zostaje nam na przykład taka zgorzelina, czy z drutu proszkowego z rdzeniem rutylowym, żeby było poprawnie, zostaje nam zgorzelina no trochę mniejsza niż z większości elektrod, natomiast ona wystarcza do tego, żeby nam trzymać tak naprawdę tą spoinę w konkretnej pozycji, czyli ten drut jest najlepszy do pozycji wymuszonych, dlatego on bardzo często jest stosowany na stoczniach, a nie gdzie indziej, bo na stoczniach mamy olbrzymie elementy, których nie odwrócimy suwnicami, tylko spawamy wszystko w pozycjach wymuszonych i tam właśnie te druty zyskują najwięcej. Ale co z drutem proszkowym z rdzeniem metalicznym w takim układzie?
No właśnie!
A widzicie, i on już wcale nie zyskuje tak mocno na pozycjach wymuszonych jak drut z rdzeniem rutylowym. Bardzo podobnie się spawa nim na niskich parametrach jak względem drutu litego, ale dzięki temu, że mamy tam rdzeń metaliczny i jest to rurka, a nie pręt, to po pierwsze wejdzie nam w niższych parametrach w ten łuk natryskowy, no bo łatwiej jest stopić rurkę o cienkiej ściance z jakimś tam rdzeniem sypkim, Niż lity pręt, prawda? Będziemy potrzebowali do tego niższej temperatury, więc tutaj już zyskujemy, to jest po pierwsze. Po drugie, drut proszkowy z rdzeniem metalicznym ma bardzo dobre właściwości wtopienia, penetracyjne. On jest używany do naprawdę bardzo grubych blach, bo po pierwsze wtopi nam się lepiej, właściwie najlepiej względem innych drutów, a po drugie spawa się nim po prostu szybciej, bo dzięki temu, że stapia się szybciej, możemy wyciskać wyższe parametry, więc spawać również szybciej. Tam już nie zostaje taka zgorzelina jak w przypadku drutów proszkowych z rdzeniem rutylowym. Wystarczy, że sobie dosłownie szczotką metalową, tam drucianą przetrzemy pomiędzy warstwami i możemy jechać następny ścieg. Wspomniałem, że mamy te druty proszkowe, czyli będzie to rurka z jakimś tam proszkiem. Również używamy oczywiście do nich osłony gazowej lub mamy druty proszkowe samoosłonowe, natomiast są to już druty, powiedzmy sobie szczerze, ja w przemyśle się z nimi nie spotkałem. Zazwyczaj spotykam się przy totalnie gdzieś tam amatorszczyźnie, czyli gdzieś tam naprawdę jeśli ktoś chce sobie od czasu do czasu coś pospawać migomatem, bo nie potrafi elektrodą, a nie chce znowu kupować butli, więc kupuje te druty samosłonowe i coś sobie tam nimi spawa. Ale sama produkcja tych drutów również jest bardzo ciekawa, bo to, że mamy drut z rdzeniem gdzieś tam proszkowym, czy drut proszkowy, no to są różne techniki tak naprawdę produkcji takich drutów. Pierwsza technika, ale tu muszę szybko zaznaczyć dla tych szczególarzy. Ja nigdy nie byłem w fabryce, w której produkuje się drut. Mam nadzieję, że może będę miał taką okazję. Natomiast tu mówię z takiej wiedzy czysto teoretycznej, którą ja posiadam. Jeśli gdzieś tam są błędy, jeśli ktoś z Was pracuje na takich produkcjach i usłyszy, że tutaj gdzieś robię jakiegoś babola, proszę korygujcie w komentarzach, będę za to niezmiernie wdzięczny. Więc przechodzimy szybciutko do produkcji drutów. Pierwszym, najtańszym tak naprawdę drutem proszkowym będzie drut na taką zakładkę tak naprawdę, bo tutaj mamy blachę, sobie nasypujemy w tą blachę jakiś proszek i go zawijamy na taką zakładeczkę. To jest najprostszy sposób wyprodukowania takiego drutu, niemniej jednak ma swoją wadę, bardzo potężną wadę w postaci tego, że przez to, że tutaj nie mamy szczelnego zamknięcia, to ten drut ciągnie nam wilgoć do samego rdzenia na całej swojej długości, więc ten sposób wyprodukowany drut nie może nam za długo stać w takich warunkach polowych, zwłaszcza jeśli mówimy o rutylu, one mają tendencję do ciągnięcia tej naszej wilgoci i drut, który by tak poleżał sobie na spawaretce, no to już bardzo prawdopodobne, że będzie się nadawał do wyrzucenia. Druga technika w produkcji takiego drutu są to rurki już spawane laserowo, czyli znowu blaszka napełniana jakimś tam, zwijana w rureczkę i spawany ścieg laserowo przez całą jego długość. W teorii tutaj powinno być wszystko szczelne, więc on już nam nie powinien ciągnąć wilgoci na całej swojej długości. Niemniej jednak różnie z tym, z tego co ja słyszałem, bywa, no bo jednak mimo wszystko jest to proces spawania, więc może się coś podobno nie udać. Tak podobno jest. No i trzecia, ostatnia technika, czyli rurka.
Mamy już po prostu rurkę, która faktycznie jest rurką, nie jest zwijana gdzieś tam z blachy. I w jakiś magiczny sposób oni nasypują do tego, na całej długości takiego drutu nasypują, robią nasyp z tego naszego rdzenia sypkiego, czy to rutyl, czy to rdzeń metaliczny, czy jakikolwiek inny. I te druty są, jak wiadomo, przez proces najbardziej skomplikowany proces produkcji najdroższe, ale też najlepsze właśnie ze względu na swoją trwałość. Taki drut zazwyczaj, jeśli zostawimy już na spawarce, to wystarczy, że utniemy pierwszy metr gdzieś tam i dalej wiemy, że ta wilgoć już powinna być zatrzymana przez poprzedni ten metr tego drutu. Tej maszyny na testach jeszcze nie było, bo dopiero do nas przyjechała parę dni temu, więc dopiero będę ją testować, pojawi się odcinek z testem. Natomiast no, dlatego, że już ją tutaj mam, no to jej użyjemy. Patrząc choćby nawet pod kątem takim fizycznym, bo możecie powiedzieć, jak mamy odróżnić od siebie te dwa druty, skoro tu mamy średnicę jeden dwa i tu mamy średnicę jeden dwa, to jeden z nich to jest drut lity, drugi to jest drut proszkowy z rdzeniem rutylowym. Natomiast jeśli nie mamy jakiejś takiej szczególnej wiedzy, jest to bardzo łatwo zweryfikować. Tak jak powiedziałem wcześniej, drut lity jest prętem, więc on jest zdecydowanie sztywniejszy i twardszy względem tak naprawdę już takiego drutu, który łamie się bardzo, bardzo łatwo. Możemy nawet go tak w ten sposób przełamać, tylko jak sobie go tak przełamiemy, no to tak jak tutaj Wam Michał pokazuje, jest to typowa rurka i tam jest właśnie ten jakiś zasyp, jakiś nasz rdzeń, w zależności od tego, co tam producent da. Po tym wiemy, że mamy do czynienia właśnie z drutem proszkowym, bo jest ten drut najzwyczajniej w świecie zdecydowanie bardziej miękki niż drut lity. Tutaj mamy to samo, tylko że z rdzeniem metalicznym. Po przełamaniu tak naprawdę tego drutu będzie dokładnie to samo, co wcześniej, czyli będzie widoczne, że jest tutaj rurka, tam coś w środku się znajduje. Można powiedzieć, że jest to taka odwrócona elektroda, tak, na lewą stronę. W cudzysłowie oczywiście. Wiele osób mówi, że drut proszkowy, rutylowy ciągniemy, a drut lity pchamy. Ci z Was, którzy oglądają nas bardzo często, już wiedzą, że jest to parametr kąt palnika, jest to parametr spawania, więc drut rutylowy możemy zarówno ciągnąć, spawać na zerze, czy tam dziewięćdziesięciu stopniach, możemy go też pchać w zależności od warunków. To samo jest dokładnie z drutem litym i każdym innym. Skupmy się na takich największych różnicach, ewentualnie jeśli będzie zainteresowanie z Waszej strony, to zrobimy taki naprawdę rozległy odcinek na ten temat. Tu mamy zapięty drut rutylowy. Drut rutylowy, jak wspomniałem wcześniej, najwięcej zyskuje w pozycjach wymuszonych, więc pospawajmy typowo pion drutem rutylowym na wysokich parametrach, tak jak się to robi normalnie na produkcjach. Założę drut lity i pokażę Wam, czy na takich samych parametrach wysokich będę w stanie zrobić pion drutem litym. Parametry. Drut jeden dwa, mieszanka gazów osiemdziesiąt dwa osiemnaście. Używamy tutaj drutu proszkowego z rdzeniem metalicznym, dwieście dwadzieścia dwa ampery, dwadzieścia pięć woltów. Blaszka tutaj o grubości chyba dwunastu milimetrów. Jedziemy sobie szybko takiego pionika. Ja najpierw przejadę pierwszą warstwę, później szybko drugą warstwę. Wiem, że można rutylem spawać na raz, nie ma problemu, nie ma problemu. Wyzywajcie mnie od debili w komentarzach. <laughs> Tak jak było widać, bardzo szybki przejazd, to jest sam przejazd wtopieniowy. I tak jak też można tutaj zauważyć, zostaje nam taka cienka warstwa zgorzeliny. Ona nie jest tak gruba jak w przypadku elektrod otulonych, no ale jednak mimo wszystko jest. Ja tutaj jechałem centralnie w sam środeczek tej naszej próbki, tego naszego połączenia pachwinowego. dwieście dwadzieścia dwa ampery i tak jak widać nie spłynęło, ale to nie jest gotowy produkt, to dopiero wtopienie. Także teraz lico szybciutko. O.
To samo odpada.
Widzieliście? Dokładnie tak. Wcale się nie przykładałem, nie o to chodzi, żeby tutaj zrobić jakąś piękną spoinkę, mi tylko chodzi o to, żeby porównać do, dokładnie te same parametry. Więc widzicie, są tutaj dwieście dwadzieścia dwa ampery, bardzo szybko można sobie przejechać ten pion, będzie na pewno dość głęboko wtopiony. To samo się tyczy pozycji gdzieś tam, nie wiem, z cyklu okapowych i tym podobne. Do H L zero czterdzieści pięć ten drut również jest dużo przyjemniejszy niż drut lity. Również taką pozycję można pospawać zdecydowanie szybciej. Minusy tego drutu: cena to jest po pierwsze, po drugie to, że zostaje nam zgorzelina, czyli jeśli mamy jakieś tam drobne zakamarki, gdzieś jakieś konstrukcje stalowe, gdzie jest dużo użebrowań, drobnych zakamarków, tam gdzie trzeba będzie wyczyścić tą zgorzelinę, to ten drut już traci na uroku, bądźmy szczerzy, no bo no, czyszczenie tego wszystkiego również zajmuje trochę czasu. Dymienie się, no to jest to również jego wada, bo dużo mocniej jednak dymi. Niemniej jednak zaletą jest właśnie szybkość spawania w pozycjach wymuszonych. Cena jest bardzo drogi wręcz względem drutu litego. Mieliśmy dwieście dwadzieścia dwa ampery, dwadzieścia pięć woltów. Zaraz zobaczymy, jak to będzie na naszym drucie litym wyglądać. Zwykły, najzwyklejszy S G dwa miedziowana, średnica jeden dwa, z racji tego, że takiej samej średnicy używamy drutów proszkowych, więc żebyście mieli porównanie jeden do jednego, dlatego zakładam tą samą średnicę.
They see me rolling, they're hating.
Wtedy mieliśmy dwieście dwadzieścia dwa ampery z dwudziestu pięciu woltów. Widzicie, co się dzieje? Tu mamy dwadzieścia trzy wolty i dwieście dwadzieścia trzy ampery, czyli to też miejcie na uwadze. Dociągnę może do, nie wiem, czy woltami się sugerujemy bardziej, czy amperami. Ustawię dwieście dwadzieścia dwa ampery, pomimo tego, że jest to mniej woltów. Chcę, żebyście zobaczyli, jak będzie wyglądało spawanie pionu. W tej samej po prostu pozycji, tymi samymi parametrami, w sensie amperami, drutem litym. Ja wiem, że ta sztuka nam się nie uda, ale no porównanie trzeba zrobić.
Oho.
Słychać ten paskudny łuk mieszany. Wcześniej zwróćcie też uwagę na to, że to było spawane łukiem natryskowym, jakby na to nie patrzeć. Ten pionik.
Mam już problem ze zrobieniem samego wtopienia już tym drutem litym. Popatrz, wtapiamy się na tyle mocno, że ten materiał rodzimy, który próbujemy pospawać, wypływa nam najzwyczajniej w świecie. W przypadku rutylu nie było czegoś takiego. Jeszcze spróbuję zrobić pion bez tego wtopienia, żebyście zobaczyli, jak to może wyglądać. Nie do ogarnięcia. Więc co to już może sugerować? No może to sugerować to, że ten drut rutylowy ma mniejsze możliwości penetracji tego naszego materiału niż drut lity. I to nam się wszystko zgadza jak do tej pory. W ustawie, żebyście też porównali sobie czasowo, jak wygląda prawidłowe pospawanie w takim razie drutem litym takiego pionu, a ile czasu nam to zajęło samym rutylem. Spawając rutylem już bym był, nie wiem, naprawdę kilka metrów do przodu względem takiego standardowego spawania w tym czasie rutylem, co bardzo ważne, a zapomniałem o tym wspomnieć, nie możemy spawać łukiem zwarciowym. W drucie rutylowym nie istnieje coś takiego jak łuk zwarciowy. Dlatego na przykład rutylem, czyli tą metodą sto trzydzieści sześć, bardzo często jak robimy już uprawnienia, to robimy je mieszane, czyli sto trzydzieści osiem na sto trzydzieści sześć. To oznacza to, że robimy przetop inną metodą, a dopiero rutylem robimy wypełnienie i resztę. Ewentualnie na gdzieś tam podkładkach ceramicznych rutylem moglibyśmy zrobić przetop, ale ze względu na to, że nie topi nam się w łuku zwarciowym, jest niespawalny w łuku zwarciowym w zakresie parametrów łuku zwarciowego, no to zazwyczaj te przetopy robi się inną techniką. Kręciłem oczywiście te, te parametry do pionu, żeby można było go pospawać faktycznie drutem litym, żebyście mieli porównanie w tempie spawania w takich pozycjach. Wrócimy sobie teraz do dwustu dwudziestu dwóch amperów. Przespawam teraz w pozycji nabocznej właśnie tym drutem litym i znowu założymy drut proszkowy, tym razem z rdzeniem metalicznym. Ustawimy dwieście dwadzieścia dwa ampery i zobaczycie, jaka jest znowu różnica pomiędzy tymi drutami. Ponieważ, tak jak wspomniałem wcześniej, rutyl zyskuje w pozycjach wymuszonych najwięcej, ale znowu drut z rdzeniem metalicznym zyskuje najwięcej w pozycjach właśnie podolnych, nabocznych, tam gdzie mamy grube blachy, grube spawanie. dwieście dwadzieścia dwa ampery drut lity na razie. Słychać ten typowy łuk mieszany, czyli to, czego zazwyczaj próbujemy uniknąć podczas spawania, ponieważ żeby stopić cały właśnie lity pręt, są to za niskie parametry, żeby wejść w ten łuk natryskowy. Niestety. Względem łuku zwarciowego ten drut z rdzeniem metalicznym od drutu litego nie różni się zbyt wiele. Spawa się nim bardzo podobnie w tym zakresie łuku zwarciowego, niemniej jednak drut proszkowy z rdzeniem metalicznym ma lepsze właściwości penetracyjne. Łatwiej jest z nim zrobić przetop, to nawet widać w momencie, kiedy byśmy sobie zrobili taką samą próbkę, identyczną szczelinę tym Zrobimy łatwiej przetop, więc albo te parametry musimy obniżyć, albo jeśli mamy zbyt małą szczelinę względem tego, co chcemy zrobić, czyli ten pełny przetop, no to łatwiej nam będzie uzyskać pełen przetop drutem rdzeniowym z rdzeniem metalicznym. I ma jeszcze jedną zaletę względem drutu litego. To jest właśnie to, o czym wspomniałem na samym początku, czyli w niższych zakresach prądowych wchodzi w łuk natryskowy. Spawa się nim po prostu szybciej i głębiej się wtapia. Tu mieliśmy dwadzieścia dwa ampery. Dokładnie te same parametry, nie zmieniam nawet programu synergicznego, nic, nic, nic. Zmieniłem tylko i wyłącznie drut. Będzie podobna ta spoina, ze względu na to, że jeszcze nie weszliśmy w ten natrysk, proszę, proszę, natomiast na pewno głębiej się wtapia, to widać w trakcie spawania. I przypominam, że tu mamy zaledwie dwadzieścia trzy wolty. Stali bywalcy wiedzą, że mówiąc o łuku natryskowym i drucie litym w mieszance osiemdziesiąt dwa procent osiemnaście, osiemdziesiąt dwa procent argonu, osiemnaście procent dwutlenku węgla, no to łuk natryskowy uzyskujemy, czysty łuk natryskowy w drucie litym uzyskujemy od trzydziestu jeden woltów. My sprawdzimy, od jakiej wartości woltów uzyskamy czysty łuk natryskowy. Na razie dałem ich dwadzieścia pięć. Jesteśmy już bardzo blisko. dwadzieścia siedem. No i już mamy pełny natrysk, więc dwadzieścia siedem woltów ogień. Tak wygląda spoinka przy dwudziestu siedmiu woltach. Na drucie litym bylibyśmy dalej w tym zakresie tego łuku mieszanego. Wiemy, żeby się pojawiło od groma rozprysków spawalniczych i tym podobnych rzeczy. Tutaj tego nie mamy. Ta rureczka z tym rdzeniem metalicznym topi nam się już bardzo ładnie, spawa się bardzo szybko. Wtopienie również widać w trakcie spawania, że będzie bardzo, bardzo głębokie, ale jeśli chcemy spawać nim właśnie przetopy, tak jak wspomniałem wcześniej, również mamy taką możliwość, również możemy sobie tutaj zmniejszyć te parametry do tych stu dwudziestu amperów, przykładowo, tak jak tutaj spawałem ten kawałek pionu, no i przejechać go z drugiej strony. Troszeczkę go powinienem podregulować. Tak wychodzi nam pionik właśnie tym drutem. On, tak jak wspomniałem, w zakresie tego łuku zwarciowego zachowuje nam się bardzo, bardzo podobnie. Potrzebowałem go delikatnie podregulować względem drutu litego. Dobrze, moi mili, więc podsumowanie. Oczywiście czekam na hejterów w komentarzach względem swoich spoin. Nie skupialiśmy się tutaj na ich <laughs> jakości jakoś szczególnie. Skupialiśmy się na tym, żeby wam pokazać jak największe różnice względem tych właśnie drutów. Czyli szybko podsumowując, rutyl, wspaniała rzecz do pozycji wymuszonych. Niemniej jednak jego minusem jest to, że nie działa nam w zakresie łuku zwarciowego, czyli przez to jest bardzo trudnym lub niemożliwym zrobienie przetopów tym drutem. No i cena, no jest drogi, jest po prostu drogi względem drutu litego. Metal również wspaniały, bardzo dobre właściwości wtopienia, wręcz najlepsze względem pozostałych drutów, bardzo dobre tempo spawania w pozycjach podolnych, nabocznych, niskie zakresy, gdzie już spawamy tym natryskiem pełnym. Niemniej jednak z minusów cena po raz kolejny również jest cholernie drogi. Lity? No lity. Ten znamy chyba wszyscy, albo jak nie wszyscy stąd, to prawie wszyscy. Jest to najtańszy po prostu drut, najczęściej używany, że tak powiem, na największej gamie produkcji. To, co tutaj widzieliśmy, ma zastosowanie zazwyczaj przy spawaniu mostów na stoczniach, tam gdzie faktycznie te gabaryty elementów są ogromne lub grubości spawane są ogromne. No i tyle. Mam nadzieję, że ten film się Wam do czegoś przydał. Oczywiście, jeśli będziecie chcieli, żebym rozwinął mocniej te tematy, to piszcie w komentarzach. Także trzymajcie się, cześć!